A ty go
Do ustawienia naszego głogowskiego orszaku Trzech Króli. Jakżeż to ładny czas. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Cześć Kamila, dzięki za info. Dzięki za info.
Cześć Marcin, tam Dzień dobry, co nie przebrana?
Uwaga, jeszcze raz. Jezus jest królem! No, trochę lepiej.
Dzień dobry. O, powiem, że w kadr wchodzi sobie. Włazisz sobie w kadr.
Coraz bliżej. Co ty tak na czas wszystko?
Zaśpiewajmy jeszcze.
Żeby emigrant nie wjechał. Więc ona była
Kadzidło jest w pudełku. Pastuszkowie się ucieszą, że dla Pana ogień skrzeszą. Szczyptę spalić na węgielku, powietrze popłyną wonie. W kształcie niebieskich obłoczków otoczą się koło oczków i otoczą boskie skronie. Odrobinę się umili tej posępnej, lichej budzie, które, której ludzie dotąd gospodarzami nie byli.
Tu jest mira balsamiczna, małych członeczków namaszczenie. Pokrzepi je niesłychanie. Dziecina niech rośnie śliczna.
Sto milionów pokłonów uniżenie mi składa. Kiedy idę, lód pada. A kto śmiało się zbliża, moc go moja poniża.
Na narodów podbicie potrzebne mi ich życie. Od południa do nocy, z nocy do dnia białego idę po krwi potoku. Ja pan świata całego. Narody do ziemi rozpadną się w pokłony, a zostanie mi droga. Wtedy chwycę się Boga.
Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dzieje, skąd ta łuna bije, tak biła o król.
A, habeas! Co wam śni się? Wy ciemne, buntowniki nikczemne! Hej, żołnierze poddani, wnieście tu halabardy! Pójdźcie do mnie, hetmani! Wymordujcie lud hardy! Moje hufce przysięgłe wyrżnąć młodych i starce, ich dzieci wlęgłe! Ja król jestem! Ja karcę! Bo mi kłamstwo rzucają. Bóg im śni się po głowie. Macie rozkaz wodzowie. Niechaj strzały padają po ulicach, po placach, w szopach, domach, pałacach. Miecz podnieście nad zgrają, bo mi kłamstwo zadają.
My wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Usłysz moje wołanie, a złączę się z motłochem. Będę mordował możne, ogniem palił bezbożne. Ja wszystko zrobię z siebie. Ja nawet dla Twej chwały ukorzę się, Boże. Jak drugi anioł w niebie. Ja wszystko zrobię z siebie. Łzy nagrodzę sowicie. Tylko zostaw mi życie!
Hej, prochy poziome, wyniosłem głowę. Już duchy śpiewają rekwiem grobowe.
Chociażby litery imienia nie tkwią.
Te imię zostanie, wpisałeś je krwią.
Kacprze, powiedz, coś ci się śniło?
Ach, mój bracie, mój miły, ledwie mnie się ociężałe powieki skleiły, miałem sen. Sen, co na wieki w mej pamięci zostanie. Bracia, nie wiecie, co się święci. Na dzieciny tej życie król Herod godzi skrycie.
Ach, ach, mój Boże, mój Boże, to niemożliwe.
Czy to aby być może? Zważyliście zapewne, jak on tkliwie i rzewnie mówił o Mesjaszu, gdyśmy razem w tę drogę, spiesząc z nim, wyruszali.
Prawdy! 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 Się ludzi moc równieje, Pan niebiosów obnażony. Ogień wszednie blask cieplieje, ma granice nieskończony. Gardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. O słowa pozdrowienia dla uczestników naszego orszaku, pana prezydenta miasta Głogowa, pana Rafaela Rokaszewicza i poprosimy księdza proboszcza, gospodarza parafii tej w tym miejscu, księdza Stanisława Brassę.
Pokazane i powiedziane, aż ciężko wydobyć słowa. Ja przede wszystkim chciałbym podziękować i Państwu za udział w kolejnej edycji Orszaku, ale także wszystkim, którzy przygotowywali ten orszak, i wszystkim parafiom, i wszystkim osobom związanym z tym przedsięwzięciem, także swoim współpracownikom i naszym jednostkom, gdzie troszeczkę pomogliśmy w tym wszystkim, ale to wasza Państwa w tym zasługa. Korzystając z okazji chciałbym, ponieważ jesteśmy na początku dwa tysiące siedemnastego roku, złożyć Wam jak najserdeczniejsze życzenia. Aby każdy z Was, tak jak Trzej Królowie, wybrali drogę, którą dążyli do celu, aby oddać cześć najważniejszemu, tak i Państwo w tym roku znaleźli sobie taką drogę do celu, do której będą dążyć. Wszystkiego dobrego.
Mroźna to była wyprawa. Najgorsza pora roku na podróż, zwłaszcza tak długą, drogi tonące w śniegu i lodowaty wiatr, najokrutniejsza zima. Tak przed laty pisał poeta Tomasz Eliot. Wprawdzie śniegu nie było, ale wiatr był, lód był, zimno było. Ruszyliśmy tak jak mędrcy przed laty, by dotrzeć do celu, by znaleźć Boga. To nasze metaforyczne Betlejem. Ksiądz Jan Twardowski pisał trochę z przymrużeniem oka, ale w swoim zwyczaju. Przybyli mędrcy, plackiem padli, złożyli dary, odjechali. Obyśmy odjechali do naszych domów, dotarli, ale aby pamięć o tym dzisiejszym wydarzeniu została głęboko w naszych sercach. Niech ten ślad szukania, odkrywania Boga trwa jak najdłużej tam, gdzie jesteśmy. Szliśmy może nie za gwiazdą, ale za tymi, którzy nas prowadzili. Bądźmy dla innymi też tymi gwiazdami, którzy pokazują, prowadzą do tego, co jest dobre. W tym miejscu pragnę, jak było wspomniane, w imieniu wszystkich księży podziękować tym, którzy włączyli się do przeżycia tego pięknego wydarzenia, jakim jest co roku Orszak Trzech Króli w naszym mieście. Powiem, że nie mamy się czego wstydzić i panu prezydentowi Gminy Miejskiej Głogów i wszystkim tym, którzy pomogli nam w przygotowaniu tego pięknego wydarzenia. Składam jeszcze raz z serca serdeczne podziękowania.
Dziękujemy bardzo.